Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dziś zmierzymy się z pytaniem, które z pozoru wydaje się proste, a jednak intryguje wielu z Was. Ile tak naprawdę waży nasza planeta Ziemia? Będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz subskrypcję i wracamy do tematu. I choć z pozoru na pierwszy rzut oka może wydawać się to proste zagadnienie, historia badań nad masą Ziemi to fascynująca opowieść pełna odkryć i przełomowych momentów. W tym odcinku przyjrzymy się najważniejszym osiągnięciom naukowym, technikom pomiarowym oraz ludziom, którzy odegrali kluczową rolę w zrozumieniu, jak ogromna jest nasza planeta. Zacznijmy od podstaw. W języku potocznym mówimy waga, ale naukowo bardziej poprawnym pojęciem jest masa. Masa to ilość materii w danym obiekcie. Dla przykładu worek ziemniaków i kawałek żelaza mogą ważyć tyle samo, ale mają inną objętość. To właśnie masa mówi nam, ile materiału w nich jest. W przypadku Ziemi nie mamy możliwości fizycznego zważenia jej na jakiejkolwiek wadze. Dlatego masa Ziemi jest obliczana na podstawie sił grawitacyjnych. Grawitacja to przyciąganie między ciałami. To ona sprawia, że jabłko spada z drzewa, ale też, że księżyc krąży wokół Ziemi, a Ziemia wokół Słońca. Z siły przyciągania można wywnioskować masę, ale potrzebne są do tego specjalne wzory i tu zaczyna się historia wielkich odkryć. W XVII wieku, czyli ponad 300 lat temu, angielski uczony Isaac Newton opisał coś, co dziś nazywamy prawem powszechnego ciążenia. Odkrył, że każde dwa obiekty we wszechświecie się przyciągają i że siła tego przyciągania zależy od ich masy i odległości między nimi, a opisał to w taki właśnie sposób. Gdzie F to siła przyciągania, M1 i M2 to masa obiektów, R to odległość między nimi, a G to tak zwana siła grawitacyjna. Newton jednak nie znał wartości G, a bez niej nie był w stanie policzyć masy Ziemi. To było jak posiadanie przepisu na ciasto bez jednego ważnego składnika. Dlatego kolejne pokolenia naukowców próbowały znaleźć sposób, by tę brakującą wartość zmierzyć. I tu wchodzi bohater naszej kolejnej części. W 1798 roku, ponad 100 lat po Newtonie, angielski uczony Henry Cavendish przeprowadził pierwszy w historii eksperyment, który pozwolił oszacować masę Ziemi. Jego cel był jasny: zmierzyć wartość stałej grawitacji G.
Żeby to zrobić, skonstruował niezwykle czułe urządzenie – wagę skręceń, po angielsku torsion balance. Na cienkim drucie zawiesił dwie małe kulki, a obok umieścił dwie duże kule. Przyciąganie między kulami powodowało minimalne skręcenie drutu. Cavendish był w stanie to skręcenie zmierzyć bardzo dokładnie, mimo że było niemalże niezauważalne dla ludzkiego oka. Warto wiedzieć, że jego laboratorium było w pełni odizolowane od wiatru i drgań. Nawet jego służący miał zakaz wchodzenia do pomieszczenia, żeby nie zaburzyć pomiaru. Na podstawie wyników Cavendish obliczył wartość G, a z niej oszacował masę Ziemi. Co ciekawe, wynik, jaki uzyskał, różnił się tylko nieznacznie od tego, co znamy dzisiaj, mimo że nie miał komputerów ani nowoczesnej technologii. Dzisiejsze obliczenia pokazują, że masa Ziemi wynosi około 5,972 razy 10 do 24 kg. To jest prawie 6 sekstylionów kilogramów, czyli tak wielka liczba, jaką teraz widzicie. Żeby lepiej sobie to wyobrazić, jest to masa około 37 miliardów gór o masie Mount Everestu. I to wszystko przyciąga nas do środka planety z siłą, jaką odczuwamy jako ciężar ciała. Chociaż eksperyment Cavendisha był przełomowy, dzisiaj mamy znacznie nowocześniejsze metody pomiaru. Satelity. Obserwując ruch satelitów wokół Ziemi, naukowcy mogą dokładnie wyznaczyć siłę grawitacji, a stąd obliczyć masę planety. Sonda GRACE. Gravity Recovery and Climate Experiment. To dwie bliźniacze satelity NASA, które mierzą zmiany w polu grawitacyjnym Ziemi. Dzięki nim wiemy, jak zmienia się rozmieszczenie masy na powierzchni, na przykład ile lodu ubywa na Grenlandii. Sejsmologia, czyli badanie fal sejsmicznych, na przykład tych z trzęsień Ziemi. Fale przechodzą przez wnętrze planety z różną prędkością, zależnie od gęstości skał. To pozwala zrozumieć, jak zbudowane jest wnętrze Ziemi i oszacować jego masę. Modele komputerowe i matematyczne. Współczesne superkomputery potrafią łączyć dane z różnych źródeł i tworzyć niezwykle dokładne modele Ziemi, uwzględniające zmiany klimatyczne, ruchy skorupy ziemskiej oraz inne czynniki.
Przyjrzyjmy się zatem osobom, które miały kluczowy wpływ na określenie masy Ziemi. Isaac Newton. Jego prawo grawitacji było pierwszym krokiem. Bez niego nie da się obliczyć masy żadnego ciała niebieskiego. Henry Cavendish przeprowadził pierwszy eksperyment, który dał wartość G i pozwolił policzyć masę Ziemi. Carl Friedrich Gauss, niemiecki matematyk, który rozwijał metody obliczeń potrzebne do geodezji i pomiarów Ziemi. Eratosthenes. Choć żył w starożytności i nie znał masy Ziemi, to jako pierwszy zmierzył jej promień, co później pomogło w obliczeniach masy. Współcześni naukowcy i inżynierowie. Na przykład zespół z NASA i ESA, które tworzą satelity, analizują dane i pozwalają nam coraz lepiej zrozumieć naszą planetę. I na koniec warto zapytać, dlaczego to w ogóle ważne, żeby znać masę naszej planety? Ponieważ od tej jednej liczby zależy naprawdę wiele. Chociażby trajektorie satelitów i statków kosmicznych, systemy GPS, które działają dzięki grawitacji, zrozumienie klimatu i zmian geologicznych, wiedza o innych planetach, porównujemy ich masy do Ziemi. Znajomość masy Ziemi to nie ciekawostka, to fundament współczesnej nauki i technologii. Podsumowując, pytanie, ile waży Ziemia, prowadzi nas przez setki lat historii nauki, od Newtona przez Cavendisha po satelity NASA. Dzięki połączeniu matematyki, fizyki, inżynierii i nowoczesnych technologii wiemy, że masa Ziemi to niemal 6 sekstylionów kilogramów. To ogromna liczba, ale za nią kryje się jeszcze większa wiedza. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że temat jest teraz dla Ciebie bardziej zrozumiały. Zachęcam do subskrypcji i do następnego.